A w programie powiemy teraz o decyzji sądu. Prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński ma zapłacić Radosławowi Sikorskiemu ponad siedemset tysięcy złotych na pokrycie kosztów opublikowania przeprosin w serwisie Onet. Sam portal szacował kwotę publikacji na niespełna pięćdziesiąt tysięcy. I tą sprawą zajmuje się Miłosz Kłeczek. Miłoszu, witam cię. Dzień dobry. Skąd taka kwota? Jakie jest tło tej sprawy właśnie?
Trudno znaleźć jakieś adekwatne określenie do orzeczenia Sądu Apelacyjnego w Warszawie. Kuriozalne, nieadekwatne, abstrakcyjne, kosmiczne, absurdalne. Ta kwota nie odzwierciedla cen rynkowych, które funkcjonują w mediach, jeżeli chodzi o sprostowania czy przeprosiny, jakie są publikowane. W tym konkretnym przypadku chodzi o portal internetowy. To wymysł, to wyrok wyjęty z kapelusza jednego sędziego, który kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych zamienia na kwotę siedmiuset tysięcy złotych. Oczywiście wyrok ex cathedra bez głosu cierpiącego sprzeciwu, jak to w sądach zresztą bywa. Pytanie tylko o bezstronność, niezależność, apolityczność, niezawisłość i obiektywność takiego sądu i takiego sędziego. Prezes Kaczyński udziela wywiadu Onetowi, w którym między innymi mowa jest o katastrofie smoleńskiej dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku i działaniach, które podejmował i nie podejmował, a które podjąć powinien gabinet Donalda Tuska. Te wszelkie zaniechania, o których dzisiaj już wiemy, ale wtedy jeszcze były owiane tajemnicą. Prezes Kaczyński mówi, że doszło do wielu nieprawidłowości, że w zasadzie to, co się działo po dziesiątego kwietnia i wszelkie działania podejmowane przez ministrów Donalda Tuska to były działania pod dyktando Federacji Rosyjskiej. Mówi o potencjalnej zdradzie dyplomatycznej, wskazuje na byłego szefa dyplomacji Radosława Sikorskiego, który tak chętnie przecież utrzymywał kontakty z Siergiejem Ławrowem, zapraszając go nawet do Warszawy na spotkanie z polskimi ambasadorami. Natomiast po tym wywiadzie Radosław Sikorski kieruje pozew przeciwko prezesowi Kaczyńskiemu. Ten pozew trafia do warszawskiego sądu, który oddala w całości taki pozew. Sędzia uznaje, że nie ma podstaw do tego, żeby osądzać Jarosława Kaczyńskiego, czy żeby wymuszać przeprosiny, orzekać takie przeprosiny. Sąd uznaje, że krytyka, która pojawiła się w ustach Jarosława Kaczyńskiego, mieści się w przyjętych prawem normach. W każdym razie pozew zostaje oddalony. Sikorski składa apelację. Sąd apelacyjny w Warszawie uchyla orzeczenie pierwszej instancji i uznaje, że dobra osobiste Sikorskiego zostały naruszone, a prezes Kaczyński powinien byłego ministra spraw zagranicznych przeprosić. Mniej więcej w tym czasie Onet staje, Onet Sugeruje, że kwota przeprosin, koszty, jakie powinien ponieść, powinna ponieść osoba, która chce takie przeprosiny zamieścić w portalu internetowym, to są koszty rzędu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Ale w międzyczasie, po wydaniu tego prawomocnego wyroku w sądzie apelacyjnym, prezes Kaczyński składa kasację do Sądu Najwyższego. Utarta praktyka, dobra praktyka, linia orzecznicza wskazuje, że w przypadku tego ostatecznego środka odwoławczego, jakim jest kasacja, w tej materii, w tej konkretnej sprawie sądy nie powinny do czasu rozstrzygnięcia wydawać innych postanowień. Tymczasem jednoosobowo sąd apelacyjny w Warszawie łamie tę dobrą praktykę, łamie utartą linię orzeczniczą i wydaje postanowienie, orzeczenie, w ramach którego żąda od prezesa Kaczyńskiego zapłaty siedmiuset tysięcy złotych. Wszelkie standardy, wszelkie kryteria, wszelka praktyka prawna i sądowa została tutaj złamana, a kwota w żaden sposób nie odzwierciedla cen rynkowych. Dlatego powinniśmy pytać i pytamy o bezstronność i niezależność sędziego, czy w przypadku w tym orzeczeniu, gdzie mowa o siedmiuset tysiącach, tysiącach złotych, nie uzewnętrzniła się preferencje polityczne sędziego, sympatie polityczne, gdzie jedna ze stron rzeczywiście jest w uprzywilejowanej pozycji, mowa o Radosławie Sikorskim, a wobec drugiej strony, mowa o prezesie Kaczyńskim, stosuje się szantaż finansowy i próbuje się tę drugą stronę postępowania finansowo zniszczyć, zdeptać, wgnieść w ziemię. Tak astronomiczna suma dla nikogo normalnie funkcjonującego w społeczeństwie nie byłaby możliwa do udźwignięcia.
Jeszcze jedna bitwa, jeszcze dorżniemy watahy, wygramy tą batalię.